W dzisiejszym odcinku tych stu widzów będzie chować się na zamku, czyli na cytadeli. Komu uda się wygrać, oglądajcie do samego końca.
Zejdźmy sobie najpierw pod most, bo na pewno ktoś pod mostem jest. No i dobrze, miałam rację. Mamy pierwszą osobę. Jakiś gościu sobie tam stoi, ale to na pewno nie jest jedna osoba. Ej, tu już chyba... Patrz, za tobą, Rafał, jest kolejna osoba. I czy to są wszystkie osoby? Na pewno tu gdzieś jeszcze będą w wodzie. Nie ma, także mieliśmy dwie osoby pod mostem.
Zróbmy sobie teraz tak, że wyjdziemy tam na górę, na cytadelę i prawdopodobnie tam w tym głównym y, pokoju będzie full ludzi i oczywiście musimy uważać jeszcze tutaj na drzewa, gościu akurat spadł, ale miał pecha. Widzowie, zostawcie dla niego łapy w górę y, na pocieszenie.
Kolejna osoba tutaj kampi i zobaczcie, oni w ogóle mają grzybki i przez to nie widać ich tak a bardzo aż. Na drzewie wydawało mi się, że ktoś tutaj się ru- rusza, ale nie ma nikogo. I w ogóle zobaczcie, ile tu jest drzew. Musimy na pewno patrzeć na te drzewa, bo wydaje mi się, że parę osób może kampić. Ale tak jak Rafał mówił, wejdźmy sobie może do środka.
Ewela, chodź tutaj do mnie, ponieważ zobacz, jakiego tu gość ma, można powiedzieć, niewidzialnego skina. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda, także kasujemy gościa i mamy kolejną osobę znalezioną. Jak możecie zobaczyć, zostało nam jeszcze sześćdziesiąt dwie osoby. Tak jak Ewela powiedziała, wejdźmy sobie do środka i mi się wydaje, że w tych statuach tutaj będzie pełno ludzi, ale z tego co widzę, to nie.
Może będą na... Jest tu ktoś! Ej, jest tu jakiś taki czarny skin. Tutaj kolejna osoba właśnie na statule i wydaje mi się, że na pewno tutaj na tych innych też ktoś będzie kampił. Za tronem nie mamy nikogo. Tutaj na głowie, zobaczmy, nie ma nikogo. I tutaj na tej ostatniej... Ej, dziwne, bo tutaj powinno być dużo osób schowanych, a była tylko jedna w sumie, jedna schowana tak w środku.
Mi też się wydaje, że powinno być bardzo dużo ludzi schowanych, ale ogółem musimy dalej patrzeć na te statuły, ponieważ na przykład tutaj przy wyjściu są kolejne dwie statuetki, na których mogą być ludzie, ale z tego co widzę, to tu nikogo nie ma. I tu jest jeszcze takie tajemnicze e, wejście, <laughs> także kasujemy, anonimowy został znaleziony. No trochę miał pecha.
Tutaj w ogóle są też gdzieś wodospady, także za chwilę będziemy musieli tam do nich iść, ale patrzcie się, to jest tak, że my zaczynamy stamtąd i tutaj osoby dwieście I Q mogą pomyśleć tak, że my właśnie nie będziemy tędy wchodzić i one się schowają na samym początku, no bo zazwyczaj się już na ten sam początek nie wraca, także ja tutaj muszę jeszcze zobaczyć, czy tutaj na pewno nikt się nie przetransportował na te statuły, ale wydaje się, że chyba nikt tak nie pomyślał, jak ja właśnie mówię.
Podczas tego, gdy Ewela sobie tutaj robiła wielkie poszukiwania, e, tutaj ziomek obchodził te schody dokładnie tak na kucaka i mu się to udało, ale no... Przykro mi, ale ja go zauważyłem, ponieważ ja szedłem za Ewelą, także mamy kolejną osobę znalezioną. Ewela, ja proponuję teraz wejść tutaj na to miasteczko na dole i sprawdzimy, czy tutaj kogoś mamy. Na przykład w tych liściach, czy kogoś tu mamy? No wygląda na to, że nie.
Ej, czyli tak jak mówiłam, to miałam rację. Ktoś tam poszedł na sam początek, tylko on mnie zauważył i chciał ominąć. Za drzwiami nikt nie stoi. Tu na pewno ktoś będzie. No i mamy tutaj jakiegoś gościa sobie za łóżeczkiem kampi. Tutaj za skrzynkami. Wyjdźmy sobie z tego domku i zobaczmy sobie na drzewach. Musimy pamiętać o tych drzewach, bo tych drzew jest tyle, więc musimy na pewno na każde zwracać uwagę. Ale tutaj, tu jest dużo fajnych kryjówek i ja tutaj na pewno kogoś za chwilę znajdę. Ej, nie ma na razie na tych deskach.
Tu u góry. Ej, tu nikogo nie ma. Jest! Mamy tutaj, patrzcie się. Przez dziurkę, ale ledwo go zauważyłam.
Ewela tutaj co dopiero znalazła kogoś za tym łóżkiem, ale okazuje się, że mamy tutaj jeszcze jedno łóżko i e, za kolejnym łóżkiem mieliśmy kolejnego gościa, więc znowu mamy tutaj jedną osobę, która mocno trollowała. E, tam chyba się nie da schować. Wiecie co? E, mi się wydaje, że ktoś może być tutaj na tym drzewie na przykład. Zobaczmy, czy tutaj ktoś jest. No, wygląda na to, że nie, a tutaj jakoś się da jeszcze schować za tym kołem. Nie ma chyba tutaj nikogo.
Właśnie tutaj pod tym spodem, w tych deskach może ktoś kampić. Ja tam ten domek sprawdzałam, chociaż no jak widzicie przed chwilą sprawdzałam tamten wcześniejszy i Rafał tam jeszcze kogoś znalazł i został nam ostatni domek. I tutaj w ostatnim domku mamy takie górne piętro i na tym piętrze powinien ktoś być. Ej, ja nie mam zielonego pojęcia, gdzie się wszyscy schowali, bo jeszcze jest pięćdziesiąt siedem osób, a w takich typowych miejscówkach ich nie ma, chyba że w liściach kampią. Jest! Wow! <laughs> Rafa, co ty tu robisz?
Ja właśnie tutaj czekałem, aż Ewela właśnie wejdzie w tą kupę liści i weszła. Ewela, skasuj tamtego gościa i chodźmy na górę, dobra? Chodźmy teraz na górę Cytadeli. Ja po prostu czekałem, yy, chciałem, żebyś ty ich znalazła. Ej, zastanawiałem się, gdzie jest ta trolka i w końcu ją mam. Wchodzimy z... Ej, jaka kampa, dobra. Dobra, jest, ej, idealnie się schował. Zobaczmy jeszcze tutaj, czy ktoś jest. Wygląda na to, że nie. Wejdźmy sobie jeszcze tutaj na górę, też tutaj nikogo nie ma. Czy w tych drzwiach ktoś się tutaj kryje? Wygląda na to, że tak samo nie. I w tej... Ej! Patrzcie się, jak go wyszukałem. No i proszę państwa, tak sobie ostrzeliłem i mamy.
Ja tutaj zauważyłam dwie osoby, które Rafał ominął. I tutaj mamy pierwszą. Tutaj mamy drugą osobę, która jest pod Rafałem. Rafał, proszę tam... O dobra, Rafał pomógł. I tutaj jeszcze Rafał, widzisz tutaj gościa? Po tej stronie? Bo ja go tam widziałam od drugiej strony.
On chyba gdzieś zwiał. Ja po prostu przejdę sobie tutaj od drugiej strony, rozłożę lotnię, ale z tego co widzę, tak, jest tutaj ziomek, cały czas siedzi sobie. Ej, ja nie wiem, jak ich wcześniej nie widziałem. Kasujemy tego gościa i zostało nam czterdzieści osiem osób do znalezienia.
Ja wchodzę do środka cytadeli. Nie wiem, czy Rafał tutaj już był. Mam nadzieję, że nie. Bo tutaj ten budynek jest mega wielki, ale tu jest ciężko się schować. Wydaje mi się, że ktoś na pewno powinien być na jakiejś takiej wysokości, wiecie, tam gdzieś na jakimś obrazie kampić albo gdzieś. Także ja tutaj, Rafał, e, oglądnę to, to dokładnie, a ty możesz tam na zewnątrz szukać.
Dobra, ja mam kolejną trójkę, więc w jednym miejscu znalazłem <laughs> trzy osoby. E, troszeczkę peszek. A czy da się w ogóle z tego wyjść? Da się, dobra. Zobaczmy sobie tutaj, bo oni mogą na tych ścianach jeszcze tutaj gdzieś wisieć. Tu nie ma nikogo, za tym też nie ma nikogo. O, i mam! E, szczura znalazłem.
Łagodną myszkę, nie szczura. A ty byłeś na samej, samej górze. Tutaj w ogóle jest taka dziurka.
O nie, tu nikogo nie ma, a tutaj jest bardzo dobra miejscówka.
E, no ja ci powiem tyle, że tam były trzy osoby. Ewela, chodź teraz za mną, bo z tego co ja wiem, to tutaj, dokładnie pod tym drzewem jest ziomeczek. Tak właśnie mi się wydawało, więc mamy go i to jest Stachu YouTube, <laughs> dokładnie. Nie pytajcie skąd, wie, skąd wiem, będzie w komentarzu na dole, dlaczego tak, a nie inaczej. Ewela, chodźmy jeszcze tutaj do tego, do tej lewej strony, bo wydaje mi się, że raz mogą być pod skrzynkami na skrzynkach i jeszcze w takich tutaj...
Widzisz tam taką jaskółkę siedzącą na murach? O tam właśnie? Szukała gałązek chyba.
Bardzo dobra tutaj była lokacja. Tu byliśmy wcześniej i wygląda na to... Ej, Ewela, tu jest jeszcze jeden taki sam ziomek. Ja nie mam pytań, on jest dosłownie taki sam.
Ej, to może to jakiś brat bliźniak tutaj. Czy ty, Rafał, byłeś na samej, samej górze tej cytadeli już?
No właśnie, mnie tam jeszcze nie było, ale musimy znaleźć sobie tę rolkę, żeby tam wejść. Ona będzie chyba tutaj. Także możesz iść, Ewela, za mną i patrzmy w ogóle na te drzewa wszystkie, no bo w tych drzewach to oni łatwo się mogą schować.
Tutaj tak wcale łatwo do góry nie jest się dostać i nie wiem, gdzie, Rafał, ty jesteś.
I jeszcze gdzie wejdziemy, to właśnie tam na samą górę, tak jak Ewela powiedziała. Więc wchodzimy i zobaczmy, kogo my tutaj będziemy mieli. Czy kogokolwiek będziemy mieli. Wygląda na to, Ewela, że tu nikogo nie ma.
To ja tam nawet chyba nie wjeżdżam, chociaż dobra, udało mi się. No była jedna osoba, tylko ją z daleka zauważyliśmy, a tutaj na tym niższym piętrze jeszcze zobaczmy. Drzewko jedno, drzewko drugie. No wydaje się tak jakby tutaj... Rafał, właśnie my w ogóle nie byliśmy na drugiej części, także ja bym teraz się wybrała na tą drugą część. Także używaj tutaj wyrwy i lecimy.
Ja tutaj jeszcze skaczę, otwieram lotnię. Ej, myślałem, że mi się lotnia nie otworzy i bym zginął. Tutaj na górze mogą, mogli jakoś wlecieć. Ja bym jeszcze tak popatrzył właśnie na te boczne ściany, ale z tego co widzę, tu nikogo nie ma, ale wydaje mi się, że tutaj na pewno bankowo ktoś musi być na przykład pod jakimiś schodami, w jakimś tutaj pomieszczeniu. Nie, wygląda na to, że nie. Jeszcze z drugiej strony zobaczmy. I tam pod tamtymi schodami jeszcze mogą być. Tutaj czy ktoś jest? Też nikogo nie ma. Ej, ale się pogoda zmieniła nagle, tak jakoś dziwnie. Wejdźmy jeszcze tutaj pod schody i mamy gościa i Ewela, jeszcze idę pod jedne schody i e, zobaczymy. Być może ktoś tam będzie. Zobaczmy tutaj te schody. Siemano. Nie ma.
Ja tutaj tak czekam, czekam na ciebie i patrzcie się. Tak, z daleka tam widać jakąś kropeczkę, nie wiem, czy w nią trafię. O, dobra, mamy jedną osobę. Tutaj mamy znowu jakąś czarną kropeczkę. On się tam schował, nawet tam chyba są dwie osoby. I Rafał, jakbyś mógł po drodze tam zlokalizować tą osobę, gdzie ona się tam schowała, bo ja jestem za daleko i totalnie już nie widzę.
Okej, to ja tam wchodzę. Dzień dobry, czy kogoś tutaj mamy? Wejdźmy sobie. Okej, wchodzimy tu. I ktoś powinien być nade mną, z tego co Ewela mówi, więc wyskakujemy, wyskakujemy.
Niżej.
Nie, tutaj też jest Ewela, tutaj też jest ziomeczek, więc go kasuję. I tu mówisz, że gdzieś na dole pod wodospadem, tak?
Tak, tam na tej półeczce skalnej tak jakby.
Ej, tak, Ewela dobrze mówi, tu są nawet dwie osoby, więc kasujemy te dwie osoby. Ale mi się wydaje, że w tej łodzi jeszcze ktoś może być, więc ja tą łódź rozwalam. Czy no ją się w ogóle da rozwalić? Pytanie tu jest takie. Okej, da się. I czy tu są jakieś nogi? Wygląda na to, że nie ma nikogo.
Tu jest dobra miejscówka, tu jest takie sokole oko. Widzicie tutaj typka za tymi kamieniami, tutaj jak kampi? Jego praktycznie w ogóle nie widać. Rafał, chodź tutaj w moją stronę i prawo, tam jest taki drugi kamień. Chyba że za chwilę tam pójdziemy.
Ja myślę, że za chwilę, ponieważ ja widzę jednego gościa i on na pewno jest przekonany, że ja go nie widzę, więc ja go, Ewela, kasuję. <laughs> Mamy tutaj e, wafla. E, dobra lokacja, dobra, dobra. I jeszcze wydaje mi się, że ktoś będzie u mnie pływać albo będzie po... O, no i proszę bardzo. Ewela, mam kolejną osobę, kasuję ją i idę jeszcze do tego domku tutaj, wchodzimy i tu za łóżkiem być może ktoś jest. Ej, nie ma tu nikogo za łóżkiem, a wejdźmy sobie jeszcze na górę. Czy tutaj u góry ktoś będzie? I oczywiście, że tak, mamy go. No i Ewela, teraz twoja kolej.
Ja tego gościa tam nie widziałam, a stałam naprzeciwko jego. I tutaj, Rafał, jest jedna osoba i ona myślała, że ja jej totalnie nie widzę. pięć H P jej zostało, zwiewa skubaniec, ale ja tutaj wyczekałam, on biedny myślał, że go nie widzę, a ja cały czas wiedziałam o jego istnieniu. On gdzieś tutaj zwiewa, także jakbyś widział taką babeczkę w czarnej czapce, to to jest właśnie ten gościu. pięć H P mu zostało, a ja tutaj jeszcze przeglądnę, bo tutaj jeszcze są na przykład takie osoby dwie. Mamy dwie kolejne osoby. Czekajcie, ja coś tu widziałam przed chwilą. Jakąś czarną postać, ale to chyba już mam z widy. Już mam z widy. Na pewno tutaj ktoś jeszcze kampi. Zejdźmy sobie jeszcze na dół. Oj, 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 obiłam się. Tu nikogo nie ma, a powinien ktoś być moim zdaniem. I jeszcze wejdźmy sobie tam yy, na dół. Da się tutaj przejść? Da się. Nie ma, nie ma.
Ja idąc do Eweli oczywiście znalazłem tutaj jedną osobę, która chowała się pod torami i chciała trochę uciec. O, i mamy kolejną osobę, która ma mega fajnego skina właśnie do tego chowanego, więc mamy znowu kolejną... Ej, ile ludzi tutaj było na tym skraju. Ewela, ja teraz obchodzę wyspę e, i zobaczymy, czy tutaj ktoś się jeszcze chowa za tymi kamieniami. Wydaje mi się, że na pewno i myślałem, że tu ktoś jest na drzewie.
Ja mam tą osobę, poluję na nią, co wam wcześniej pokazywałam ją. A tutaj patrzcie na tego typa. Jego totalnie nie widać. Przecież jakbyśmy tylko teraz nie zauważyli, to on chyba by wygrał tą gierkę.
Mam następną osobę i zatańczę sobie z nią, <laughs> czemu nie? E, kasujemy tego gościa. Mamy kolejną osobę i ja lecę sobie dalej i z tego, co widzę, to tam widzę kolejną osobę i mamy ją skasowaną.
Ja bym poszła pod ten drugi wodospad. Tam na pewno będzie z pięć osób schowanych.
Wydaje mi się, że na pewno ktoś siedzi albo właśnie jeszcze w tych krzakach, albo jeszcze, yy, o właśnie, na przykład w tym krzaku ktoś siedzi, albo jeszcze na drzewach. Na drzewach jest teraz ciężej się ukryć, dlatego że, jak wiecie, dużo łatwiej teraz jest kogoś zobaczyć na tym drzewie, ponieważ ktoś może maksymalnie, o widzicie, nawet nie da się spaść. Mam nadzieję, że osoba, która wygra, nie będzie właśnie na tym drzewie, bo będzie mi wstyd.
Ja tam widziałam przed chwilką dwie osoby. Tutaj na dole nie wiem, czy to jest krzaczek, czy tu gościu stoi.
Dobra, my tutaj... Ej, co tu ich tak dużo jest? Tu są trzy osoby chyba. Jak nie więcej, chyba z sześć osób tutaj kampi. Ja myślałam w ogóle, że ten typek tutaj to jest jakiś krzaczek z daleka i dobrze tutaj przyszłam. I jeszcze widziałam tutaj dwie uciekające osoby. Tu jest ten wodospad, tam chyba jakoś się da wejść na te półeczki, więc na pewno ktoś tam będzie kampił. Na drzewie jeszcze sobie sprawdźmy. W ogóle tutaj nie byliśmy. Mi się wydaje, że jak oni słyszą strzały, to oni idą w przeciwną stronę. I wejdźmy tutaj do tego wodospadu. Nie wiem, czy tutaj się w ogóle da wejść. Wygląda na to, że nie. A tam pod tym wodospadem myślicie, że ktoś tam się schował? Czy to tam się nie da wyjść?
Ja mam następną osobę, która chowała się tutaj jeszcze przy tych domkach i wydaje mi się, że tutaj jeszcze kogoś słyszałem. Mam nadzieję, że tutaj ktoś nie stroluje, ponieważ w tym miejscu, jeszcze w tej tutaj chacie mamy po pierwsze ulepszarkę, ale to nie tylko, ponieważ mamy dużo takich skrzynek i wszystkiego, gdzie można, a na przykład za tamten piec. I jeszcze jest jedno miejsce, ponieważ da się wejść na przykład tam. Tylko tym razem tam nikogo nie ma. Jeszcze tutaj sprawdźmy. Ej, też tutaj nikogo nie ma. Byłem przekonany, że ktoś tu będzie, a wygląda na to, że nie ma nikogo.
Ej, zostało nam dwadzieścia osób. Patrzcie się na tego typka tu. Ubrał czerwonego skina i jest w czerwonym drzewie. Jego, jakbym tutaj nie przyszła, to na pewno byśmy go nie znaleźli. I kolejna osoba jest schowana, już wam pokazuję. I to właśnie mówi o tym, co na początku moją tezę tutaj potwierdza, że na początku, tam gdzie się wchodzi, to dużo osób się chowa, bo oni myślą, że my już tam nie wrócimy.
Ja sobie cały czas tu obchodzę, jeszcze tutaj przeskanujmy tego krzaka, nie ma tu nikogo, sprawdźmy sobie za tym kamieniem. Zostało nam tylko i wyłącznie szesnaście osób. Czy ktoś tutaj się chowa na przykład pod tym mostem jeszcze? Czy ktoś tutaj nie chciał oszukać? Wygląda na to, że nie, ale wydaje mi się, że tam ktoś będzie, więc tam płynę.
Ej, mam tutaj dwie osoby pod właśnie tym wodospadem. Nie wiem, jak ja tutaj weszłam, bo myślałam, że tutaj się nie da wejść. Kolejna osoba tutaj, ale wiecie, co ich zdradziło? To, że oni tutaj graffiti sobie narysowali, a nie mieli jak tego chyba rozwalić, no bo nie mają broni, także tutaj niestety to ich zdradziło.
Ja użyłem sobie teraz rifta, ponieważ chcę coś zobaczyć. Czy tutaj da się stanąć? Ej, myślałem, że da się tam stanąć. To by było coś niesamowitego, dlatego że wiecie, no jakby ktoś wszedł za wodospad, to by było iks de.
Ej, Rafał, ja teraz może pójdę tam e, właśnie dookoła poszukać za kamieniami, bo wydaje mi się, że tutaj w tych budynkach nie będzie już nikogo, a zostało piętnaście osób, także zaczyna się już, no, najcięższy etap.
Okej, ja tutaj kogoś słyszałem, ale wydaje mi się, że to jesteś ty teraz na tym murze. Ja tu jeszcze posprawdzam sobie drzewa, ponieważ na tych drzewach na pewno ktoś może być. E, albo na przykład te półki skalne właśnie tutaj gdzieś na dole, ktoś gdzieś tak, może tutaj ktoś wszedł. Nie ma i jeszcze od tej strony, czy ktoś tutaj jest? Wygląda na to, że nie.
I sporo osób się chowa właśnie w drzewach. Nie spodziewałam się tego, ale naprawdę jak już się chowają w drzewach, to w takich bardzo trudno dostępnych miejscówkach. Właśnie mi o takie kamienie chodzi, że dużo osób może stać za tymi kamieniami, także ja sobie przejdę tutaj wyspę dookoła, no i sprawdzimy, czy ktoś tutaj jeszcze nie został.
Okej, ja sprawdzam środek, ponieważ w tym środku nie popatrzyłem w jeszcze jedno miejsce. Tu jest jedno takie miejsce, gdzie można by było sobie stanąć i to jest dokładnie to, ale tu nikogo nie ma. Może jeszcze na tym posągu też tutaj nikogo nie ma. Jeszcze tutaj na tych posągach nie poprzechodzili. Nie. Sprawdźmy jeszcze tutaj boki, też wygląda na to, że nie. Na drzewie też nie. Już nie wiem, gdzie mam szukać.
Ja też nie wiem, gdzie mam szukać, bo już mi się wydaje, że w każdej miejscówce byliśmy.
Tak jak Ewela powiedziała, robi się coraz to coraz ciężej i ja już nie wiem, co tutaj powoli robić, bo już naprawdę chyba przy... Aha, czekajcie, bo nie byliśmy jeszcze chyba w jednym miejscu, tak mi się wydaje. Na tych domkach dolnych, ale nie wiem, czy ja tam wszystko sprawdziłem, więc przelatujemy.
Ja tam sprawdzałam, ale no, wszystko może się zdarzyć.
Mam kolejną osobę, Ewela, i znalazłem ją przez przypadek. Proszę bardzo, skasowany. Czy tutaj ktoś jeszcze będzie? Tam byliśmy. Tu jeszcze sobie tak wskoczmy nad te drzewa, nad ten róg. I jeszcze w te liście bym powchodził, bo wydaje mi się, że oni mogą być w tych liściach.
Ja mam gościa, który się schował tutaj za drzewem i zobaczcie, on chce, nie chce, żebym go zabiła, także tutaj... Ej, nie bój się. Dobra, mamy tutaj drzewo, które chowało się za drzewem.
O, i udało mi się znaleźć kolejną osobę. Siemano, byku. E, anonimowy. E, ja bym jeszcze to tutaj zobaczył. Czy ktoś jeszcze tutaj czasami nie siedzi? Ej, patrzcie się, to by było dobre. Tu się schowasz na przykład. Tylko chyba na to się nie da wyskoczyć. Tu nikogo nie ma. Wchodzimy sobie jeszcze do tej wieży, sprawdźmy dokładnie. Ale wątpię, że ktoś tu będzie.
Ludzie, tu nikogo nie ma. Czy ja już tutaj byłam? Mi się wydaje, że ja już wszędzie byłam. Zostało dwanaście osób, czyli dziesięć osób. Gdzie niby to dziesięć osób jeszcze jest? Mi się wydaje, że my nie popatrzyliśmy w środku zbyt dobrze.
Ja bym jeszcze sprawdził tutaj za tym, czy ktoś jest. Nie ma. Słuchajcie, od teraz skanujemy i to nam pomoże znaleźć wszystkich, no bo sprawdziliśmy już wszystko.
Ja bym zeskanowała właśnie sam środek, także właśnie idę to zrobić, bo wydaje mi się, że tam na pewno kogoś ominęliśmy. Ej, my w ogóle chyba nie wiedzieliśmy, że tu pod spodem jest takie, taka dziurka. Przynajmniej ja nie wiedziałam i nie byłam tu ani razu.
Okej, mi udało znaleźć się kolejną osobę i jaka tu jest kampa. Żółty skin, żółte drzewo, no naprawdę, jakby nie skaner, to byśmy go w życiu nie znaleźli.
Ja skanuję cały środek teraz. Na razie pokazuje mi tutaj skrzynki i jak tu nie będzie nikogo, naprawdę się bardzo, bardzo zdziwię.
Ej, mam kolejną osobę, Ewela, i kolejna osoba na kolejnym drzewie. I pytanie, jak znaleźć tu tego gościa? No nie da się.
Ej, wiesz, że ja tylko teraz zeskanowałam i szłam po niego i patrzę, o, dwie osoby, a to ty.
E, słuchaj, ja skanuję dalej drzewa jakby co. Życz mi powodzenia i ty też tam szukaj.
Powodzenia, ja już się cieszyłam, że tu znalazłam kogoś, a tutaj Rachu Ciachu i Rafał porobił.
O, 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 mam, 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 Ewela, mam, mam, mam gościa. I kolejny gość na drzewie. Dobra, ja cię kręcę, już myślałem, że wiecie, że się nie uda.
Tak szczerze, to te miejscówki na drzewie są najlepsze, bo oni mają takiego samego koloru skiny I, i ich można tylko jakimś fartem zauważyć. Tak jak myślałam, wydaje mi się, że cały tutaj budynek już przeszłam i wygląda na to, że nikogo nie ma w środku. Także wszystkie pozostałe osoby muszą gdzieś się chować na zewnątrz.
O, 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 o i kolejna osoba. Czekaj, Ewela, momencik, bo ja ją mam oznaczoną i ona jest... A czemu mi wcześniej nie pokazywało jej? Co to ma być? Ona jest tu. Czekajcie, żebym jej nie zgubił teraz. Ona jest gdzieś na tym drzewie. Czemu mi jej wcześniej... Mi się wydaje, że to raz działa, a raz nie działa. I kolejny pomarańczowy skin idealnie. Słuchajcie, pięć osób. Mam następną osobę znalezioną i mamy ją do... Ewela, ty byłaś na wodospadzie, no nie? Wiesz, że tu jest jeszcze jeden ziomek.
No?
Wiesz o tym, że ominęłaś jeszcze jednego ziomka.
Co by musiał mieć mega farta? Co?
Ewela, Ewela, mam kolejną osobę. Choinka na drzewie. Zielona choinka na drzewie. Kto to będzie? Polska Talent. Słuchaj, trzy osoby. Wielki finał.
Wielki finał i ja coś nawet z tym skanerem nie mogę nikogo znaleźć. Także no muszą mieć mega dobre kryjówki.
Ewela, mam następną osobę i następna osoba znowu jest pod... Co? Tam się da tak powchodzić? Co to ma być w ogóle? Ja jeszcze raz zjadam, bo być może tutaj ktoś jeszcze jest. Ta, jest jeszcze jeden, czaisz?
Czyli mamy wygranego.
Ej, dobra, Ewela, mam tutaj ziomeczka i mamy wygraną osobę, tylko teraz pytanie, gdzie ona jest.
Jej pewnie nie ma tutaj, gdzieś poszła, wiecie, za strefę, za granicę chowanego. Coś mi ten! Jest, jest, jest! Jest u mnie Rafał! Przyleć do mnie pod wodospad. Ej, zobaczcie, ja nie mam zielonego pojęcia, jak on tam wszedł, ale on jest gdzieś tutaj. Tu na dole. On, on jest tu, Rafał, patrz! Jego w ogóle nie widać. Ja nie, nie wiem, jak on tam wszedł, jak tam się nie da przecież.
Czyli anonimowy wygrywa dzisiejszą grę, wy widzowie wbijajcie na ten odcinek, zostawiajcie łapy i trzymajcie się na razie, piona!